Cześć wszystkim, tu AutoKomis Warszawa z tej strony. Pokażę Wam parę nowości, co nam wjechało na plac. Pierwsza to jest BMW E90, 2 litry dieselek, 150 koni, 313 przebiegu. Cała praktycznie w oryginale oprócz maski. Bardzo ładny wóz, naprawdę zero rdzy. Bardzo ładnie się prezentuje. Oponka też w bardzo fajnym stanie, Micheliny. Automat, tempomat, nawigacja, kolorowy ekran, klimatronik dwustrefowy, grzane fotele, podsufitka czarna, więc taka całkiem bogata w miarę wersja, nie ma skór co prawda, no ale nie można mieć wszystkiego. Super stan techniczny, około 20 tysięcy będziemy chcieli za to autko. Idziemy dalej, Tiguana już pokazywałem, tu Accordy, Berlinga, tam mamy jeszcze Aurisa, którego wcześniej ogrywałem, 18 rok, 1.8 hybryda, Salon Polska, 200 przebiegu, 50 netto. Tu mamy takiego Jeepa Patriota 4x4, 2007 rok, 157 tysięcy przebiegu oryginalnego, z salonu polskiego samochód, od drugiego właściciela. Tak on się prezentuje, jakieś tam ma rzeczy do roboty. O, tutaj na pewno to trzeba będzie zrobić. Gdzieś jeszcze chyba z drugiej strony, nie pamiętam, no ale ogólnie rzecz biorąc bryła ładna. W środku zobaczcie, tak wygląda. Przebieg 157, klimatyzacja sprawna, 2-litrowy diesel, 140 koni, szóstka skrzynia. W środku całkiem przyjemny, zadbany samochód w granicach 15 tysięcy za to auto. No i tu mamy Citroena C5 z 2008 roku, 2 litry benzynka w bordowym kolorze, bardzo ładny wóz naprawdę i w bardzo dobrym jest stanie mechanicznym, to gwarantuję Wam. Zobaczcie na tą felkę, jak ona jest bardzo piękna. Oponka też bardzo ładna, w środku już wyczyszczony z tego co wiem. Tak on wygląda, 289 przebiegu, ale zobaczcie na środek, tutaj w ogóle tego nie widać. Stan techniczny, że tak powiem, prawie idealny. Za Citroena będziemy chcieli w granicach też coś około 15 tysięcy. Zapraszamy serdecznie, Modlińska 381B. Zobaczcie, tutaj kamyczki jeszcze wysypaliśmy tam do końca i tam z tyłu, gdzie te takie tańsze troszeczkę autka stoją, też są już kamyczki wysypane, więc mamy całe dwa place wysypane w kamieniach. Bardzo ładnie się to prezentuje. Podnośniki dwa działają, więc oleje, filtry, jakieś płyny, klocki, tarcze, zawieszenie, jakieś proste naprawy, rozrządy też zapraszamy, możemy Wam pomóc wymienić. Co do ceny na pewno się dogadamy.
No i co, miłego weekendziku długiego Wam życzę, bo jutro już mamy czwartek wolny, więc pewnie wyjeżdżacie. My od piątku normalnie zaczynamy pracę. Piątek, sobota, niedziela jesteśmy, więc zapraszam serdecznie. Modlińska 381B. No i co, do zobaczenia, do następnego. Pozdrawiam. Słuchajcie, zapomniałem jeszcze o jednym wozie. Taki nietypowy trochę, bo tego za dużo to u nas na rynku mi się wydaje, że nie ma. O, tam Yeti już wrócił od malowania, rozrządzik będzie robiony. Mamy coś takiego jak Toyota Urban Cruiser 2009 rok. Ma niecałe 200 tysięcy przebiegu, tam 180 zamknięty jest. To jest 1.3 benzynka na łańcuszku rozrządu. No tutaj będziemy poprawiać te drzwi, bo są troszeczkę zagniecione, więc trzeba będzie zrobić. Alufelga. Dziewiąty rok, mówię, tam 187 bodajże przebiegu. W bardzo dobrym stanie mechanicznym jest to auto. No środka Wam nie pokażę, bo nie mam kluczyków, już się nie chce iść. Szósteczka skrzynia, multifunkcja na kierownicy, klimatyzacja oczywiście sprawna. Dziewiąty rok. Myślę, że w granicach około 20 tysięcy pewnie będziemy je cenić. Mamy jeszcze Juke'a. Juke się maluje. Dwa elementy, tam dwoje drzwi trochę były zagniecione, więc Juke niedługo wróci, a to będzie taka wisienka na torcie, bo Juke jest z 2013 roku w automacie z polskiego salonu i uwaga, 52 tysiące tylko przebiegu, 1.6, 193 konie, więc zapraszam w przyszłym tygodniu, na pewno go zaprezentuję. Cena też będzie całkiem przyzwoita za to auto, więc pozdrawiam jeszcze raz, zapraszam, miłego długiego weekendu. Modlińska 381B, Autokomis Warszawa. Pozdrawiam.